W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Dzisiaj przeżywamy odpust ku czci świętego Zygmunta Szczęsnego Felińskiego, patrona naszej świątyni. Nasza parafia ma dwóch, dwoje patronów. Matka Boża patronuje współczynka wiernych, całej wspólnocie parafialnej, natomiast świątynia sama, Kościół jest pod wezwaniem świętego Zygmunta Szczęsnego Felińskiego. Siostry, które niegdyś ofiarowały właśnie ziemię pod tutaj teren kościoła, miały taką prośbę jedną, żeby właśnie świątynia była pod wezwaniem ich założyciela. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus i jego uczniowie podróżowali przez Galileę. On jednak nie chciał, żeby kto wiedział o tym. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był w domu, zapytał ich: o czym to rozmawialiście w drodze? Lecz oni milczeli. W drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy.
On usiadł, przywołał dwunastu i rzekł do nich: jeśli kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: kto przyjmie jedno z tych dzieci w imię moje, mnie przyjmie, a kto przyjmie mnie, nie przyjmie mnie, lecz tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, jakże się cieszę, że jestem z wami, wasze święto patronalne, gdy dziękujemy Panu Bogu za świętego arcybiskupa warszawskiego Zygmunta Szczęsnego Felińskiego. Dziękuję księdzu proboszczowi, że mnie zaprosił i że mogę stać się uczestnikiem waszej uroczystości i waszego święta. Cieszę się, że jestem w kościele pod wezwaniem świętego Zygmunta, że są tutaj relikwie tego świętego właśnie na ołtarzu, że na cmentarzu jest, o czym może nie wszyscy wiedzą, trumna, w której pierwotnie był pochowany święty Zygmunt Szczęsny Feliński. I zwłaszcza, że jest tu w tej parafii, oprócz wielu czcicieli tego świętego, żywa cząstka arcybiskupa Zygmunta, Zgromadzenie Sióstr Rodziny Maryi. Wszystkich witam serdecznie. Refren psalmu, który żeśmy dzisiaj słyszeli, ukierunkowuje nas w naszych rozważaniach. Pan podtrzymuje, Bóg podtrzymuje całe moje życie. To nie jest tylko taki tekst, który gdzieś tam jest w psalmie i tu jako refren występuje. Ale to jest jakieś odsłonięcie tajemnicy życia chrześcijańskiego, a zwłaszcza odsłonięcie tajemnicy świętości. Bóg podtrzymuje całe moje życie. Może jeszcze tego nie wiesz. Może jeszcze dlatego łatwo upadasz. Może jeszcze dlatego łatwo wątpisz. A to sobie dzisiaj chcemy przypomnieć i przeżyć. Bóg podtrzymuje całe nasze życie. To jest w życiu wszystkich świętych widoczne, w życiu każdego uczciwego chrześcijanina. Ale szczególnie widoczne w tych dwóch których nam Kościół postawił przed oczy, bo przecież chyba pamiętacie poprzednią niedzielę, kiedy do chwały ołtarza został wyniesiony błogosławiony Stefan kardynał Wyszyński, prymas Polski. W mediach usłyszałem, że dwa miliony Polaków łączyło się z tą uroczystością. A dzisiaj drugi arcybiskup warszawski, historycznie pierwszy, bo z dziewiętnastego wieku, ale w tym naszym ciągu dni następny to właśnie arcybiskup Szczęsny Feliński. I myślę, że nie można się oprzeć temu wrażeniu, że oto Warszawa, nasza stolica, pokazała się od najlepszej strony. Dwóch świętych z Warszawy. Bo czasami ta Warszawa pokazuje się z bardzo haniebnej strony. To może tak odetchnijmy dzisiaj i ucieszmy się, że od takiej najlepszej strony ta Warszawa w tych dwóch postaciach się pokazała. I zauważmy te zbieżności, podobieństwa między obu arcybiskupami. Obaj pasterzami tej samej stolicy Warszawy. Ludzie wielkiego formatu, wielkiego formatu. Kiedy papież Pius dziewiąty mianował po siedmiu zaledwie latach kapłaństwa księdza Zygmunta Felińskiego na stolicę warszawską, to napisał do niego: na stanowisko arcybiskupa warszawskiego ciebie wybraliśmy, wielebny bracie, o którym wiedzieliśmy, jak wielkiej jesteś cnoty i pobożności, jak szczególną względem nas i względem, względem tej katedry Piotra wiarą, miłością i poszanowaniem jesteś ożywiony. Takie słowa o młodym kapłanie, który podejmuje arcybiskupstwo warszawskie. A kardynał Wyszyński zasłużył na to słowo, które Jan Paweł drugi o nim powiedział, gdy odchodził. Takiego kardynała, takiego prymasa to Bóg daje nam raz na tysiąc lat. To są ludzie szczególnej wielkości, szczególnego światła, szczególnego otwarcia się na Boga i oni od Boga biorąc wszystko nam przekazują. Ich dzieje rzeczywiście są zbieżne, podobne. My tu obecni starsi wiemy, że kardynał Stefan Wyszyński, też młodo mianowany biskupem najpierw lubelskim, a potem warszawskim, został internowany, został odsunięty od rządów w archidiecezji. Trzy lata to trwało. To trwało trzy lata i Kościół cierpiał, i Kościół się modlił.
Myśmy rzeczywiście przeżywali to zesłanie naszego ojca, kardynała Stefana Wyszyńskiego, na tą zsyłkę po różnych klasztorach. Ale czymże to jest w stosunku do tego, co przyszło przeżyć świętemu Zygmuntowi Szczęsnemu? To dwadzieścia lat zsyłki. Kiedy tu nie udało mu się dotrzeć do ludzi, bo i ci go nie rozumieli, swoi go nie rozumieli, swoi go nie przyjmowali, swoi go wygwizdywali nieraz. A i władza carska też no, nie chętnym okiem patrzyła na niego, że on jest patriotą, że on pragnie dobra ojczyzny, że on pragnie, żeby jakoś zapobiec powstaniu, żeby się krew nie przelewała, bo wie, jaką cenę naród będzie musiał zapłacić. Ten arcybiskup dwadzieścia lat przebywa oddalony od swojej owczarni w Jarosławiu nad Wołgą, na zesłaniu, wśród trzystu tysięcy zesłańców, którzy wtedy tam byli, i wśród stu księży katolickich, którzy wtedy tam byli. Trudne życie, trudne dzieje, ale Bóg podtrzymuje całe moje życie. Takie przeróżne trudności, które mieli obaj, że byli niezrozumiani, że byli prześladowani, tamten przez cara, ten przez komunę, że byli niezrozumiani także przez swoich i nieprzyjęci przez tych swoich. I to był szczególny dramat. Ludzie, którzy chcieli coś dobrego zrobić, ale rzucano im kłody pod nogi. Ludzie, którzy byli wielkiej wiary, wielkiej miłości, ale którzy nie mogli rozwinąć skrzydeł i służyć tak, jakby chcieli Kościołowi i narodowi. Arcybiskup Szczęsny Feliński mówił, wyznawał swoją miłość do Kościoła, jakie to przejmujące. Kościół to najdroższy skarb mój, to cel życia mojego, to jedyne kochanie moje na tej ziemi. Tak. A kardynał Wyszyński mówił, że dla niego po Bogu pierwsza jest ojczyzna, bo to jest ta matka. Te słowa i ten format życia to przecież jest niesamowity i jakoś zbieżny, a wszystko wzięli z rodziny, z pobożnej, patriotycznej rodziny.
Arcybiskupowi Szczęsnemu, gdy miał dziewięć lat, umarł ojciec, a potem, gdy miał jedenaście lat, to matka została wywieziona na Syberię od szóstki dzieci, które były w domu, skonfiskowany majątek. No i zaczyna się to trudne, męczeńskie jakby życie arcybiskupa. dwadzieścia lat tam działał, tam pomagał tym ludziom, tam się opiekował, tam głosił Chrystusa, udzielał sakramentów, jeśli tylko nie było jakichś przeszkód ze strony państwa, ze strony reżimu. Biskup, który podejmuje pracę mimo swoich bólów, mimo odłączenia od swojego ludu. Podobnie kardynał Wyszyński. Właśnie wtedy, kiedy był odłączony, w te trzy lata, obmyślił projekt duszpasterskiej odnowy życia moralnego, religijnego i społecznego Polski. To są słynne śluby jasnogórskie. Nawiązując do Jana Kazimierza, na nowo poderwał naród do tej wierności, że przysięgamy, przyrzekamy. I tu te wielkie sprawy włożył na nasze ręce i zachwycił Europę i zachwycił świat wtedy duszpasterstwem nowoczesnym, zorganizowanym, takim tematycznym, takim, gdzie rzeczywiście skuteczność jest wielka. Ludzie wielkich marzeń, wielkiej pracy, wielkich trudności, ludzie wiary, modlitwy. Czasy były bardzo trudne. Za biskupa Szczęsnego przecież to były czasy rozbiorów, Polska rozszarpana przez wielkie mocarstwa na sztuki, czasy powstań najpierw listopadowego, potem styczniowego, za czasów kardynała Wyszyńskiego, co się odbiło na jego życiu i na jego pracy, czasy wojen, wojny światowej, czasy powstania obozów koncentracyjnych, czasy potem bezkrwawej rewolucji, jaką była Solidarność. To wszystko trudne czasy. Ale kto powiedział, że święci mają mieć łatwe życie? Kto powiedział, że my, chrześcijanie, mamy mieć łatwe życie? To właśnie Bóg nam dzisiaj ukazuje, że przez wielkie trudny, przez wielkie zmagania przychodzi łaska Boża, przychodzi świętość. Bóg podtrzymuje całe moje życie. A chrześcijanin, a siła chrześcijańska to nie tylko czynienie dobra, jak powiedział święty Augustyn, ale także znoszenie zła. To także jest siła, to także jest przejaw świętości.
Obaj posługiwali się tym słowem, które dobrze znamy, non possumus. Pierwszy arcybiskup Zygmunt Szczęsny powiedział, odjeżdżając na to długie wygnanie, bo przecież dwadzieścia lat, a potem jeszcze dwanaście lat, kiedy w Galicji przebywał, kiedy nie mógł wrócić do Polski, koszmar cały. Ale powiedział, wszyscy mówcie, powtarzajcie to, non possumus, nie możemy, nie możemy przekroczyć pewnych granic, pewne postawy są dla nas nie do przyjęcia, pewien kompromis jest do odrzucenia, non possumus. Te same słowa powtórzył kardynał Stefan Wyszyński. To ludzie dialogu, tak. I arcybiskup Feliński dialog prowadził ze wszystkimi ludźmi. Chciał pojednania z Ukrainą, chciał pojednania z cerkwią prawosławną. Kardynał Stefan Wyszyński to człowiek, który był człowiekiem pojednania z Niemcami. Za jaką cenę? To orędzie prosimy o przebaczenia, a najpierw przebaczamy. Ile wywołało zła, jak nazywano go nawet zdrajcą i pluto na niego. Ludzie dialogu, ludzie wyciągniętej ręki, ale jednocześnie ludzie zasad ewangelicznych, to twarde non possumus. Niech nam dzisiaj też nie pozwoli się rozmyć w byle jakości, w jakiejś ugodowości wobec zła. Ludzie, którzy mieli wielkie przyjaźnie. Kardynał Stefan Wyszyński przyjaźnił się z Matką Różą Czacką, o czym wiemy. Ludzie, którzy potrzebowali współpracowników. Może o tym mało się mówi, a szkoda, ale kardynał Wyszyński do tego wielkiego dzieła odnowy Kościoła w Polsce, Wielkiej Nowenny, powołał instytut, tak zwane ósemki. Instytut katolicki w służbie ślubów narodu polskiego. Ile te kobiety wniosły tam swojej wiary, energii, jak one nad wszystkim czuwały, przygotowywały materiały, zabezpieczały też właśnie całą dokumentację. Dzięki temu mamy wypisy, zapiski kardynała, jego publikacje, tak jak mamy i dzienniki arcybiskupa. To współpracownicy kardynała Wyszyńskiego, te ósemki. A arcybiskup Szczęsny Feliński miał współpracownice, święte siostry z rodziny Maryi, które od samego początku pomagały mu w tym pochylaniu się nad biednymi, potrzebującymi starcami.
chorymi. I to, to jest właśnie znak, że tacy wielcy ludzie mają tych zaprzyjaźnionych, te, te wielkie przyjaźnie, tych pomocników. Kardynał, arcybiskup Szczęsny Feliński przecież tylu spotkał na swojej drodze wielkich ludzi i Kraszewskiego, Mickiewicza, Czartoryskich, a zwłaszcza Słowackiego, z którym się bardzo przyjaźnił, jego matkę spotkał. I być może, że młoda śmierć Juliusza Słowackiego jakby na, na rękach jeszcze świeckiego Zygmunta Szczęsnego sprawiła, że on poszedł drogą kapłańską, że zrodziło się powołanie. Ale potem też ciągle nie tylko on sam, ale współpracowników szukał i to jest coś wspólnego tym dwom Bożym ludziom. To także ludzie, którzy dbali o sprawy społeczne, o trzeźwość brał, dbał bardzo Zygmunt Szczęsny Feliński, w tej rozpitej specjalnie przez zaborców populacji polskiej. To samo Stefan Kardynał Wyszyński, który powołał krucjatę wstrzemięźliwości i robotnikami się w szczególny sposób zajmował. To jest coś zbieżnego, to jest to podobieństwo tych dwóch postaci, tak przecież duchowo różnych, bo każdy jest różny, każdy inną drogą idzie do Pana Boga. I na tym tle może teraz popatrzmy na swoje życie, popatrzmy na to, że my też mamy trudne dni, trudne czasy, ale właśnie w tych trudnych czasach my jesteśmy wezwani także do świętości. I po to Kościół nam ukazuje te wielkie postacie, żebyśmy my szli tą trudną drogą. My mamy trudną drogę. Czytania biblijne trochę o to potrącają, bo jak mówi Księga Mądrości, bezbożni taki mieli plan. Zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego. Jak myślicie, czy, czy ci bezbożni już się skończyli, już się wykruszyli? Mnóstwo ich teraz jest. Żeby niszczyć wiarę, żeby niszczyć Kościół, żeby robić te zasadzki, żeby prowadzić wojnę hybrydową z rodziną.
To są jakieś rozbiory jakby. Tam były polityczne, tam były terytorialne rozbiory, ale pomyślmy, jak dzisiaj się rozbiera polską kulturę, polską tożsamość z pewnych wartości. Zobacz. Zobacz. W takich trudnych czasach żyjemy. I wielu ludzi weszło w jakąś pustkę, dało się wymanewrować, ogłupić. Wpadło w tę zasadzkę indyferentyzmu, niewiary wielu ludzi. A czym zapełnić tę pustkę? Ano szukamy to i tamto, alkohol, narkotyki. Bardzo wielu ludzi w to jest uwikłanych. Ale ktoś może powiedzieć, a mnie narkotyki nie, nie, jakoś nie biorą. Dobrze, ale pomyślmy sobie o tym narkotyku psychicznym, jakiemu wszyscy podlegamy. To są media. To działa jak narkotyk, psychiczny narkotyk. Potem człowiek gotów jest iść i zabijać. Tak go te media nastawiają. Tyle nienawiści, tyle agresji. To jest działanie jakby narkotyczne. To my temu wszystkiemu jesteśmy poddani. To w takiej atmosferze żyjemy. To tu nas Bóg powołuje do tego, żebyśmy byli świadkami Chrystusa w naszym narodzie, żebyśmy my byli świętymi, do czego jesteśmy wezwani. Święty Jakub Apostoł ukazuje nam dwa tematy, które do tego pójścia drogą świętości bardzo pasują. Oczywiście on widzi, jaka jest sytuacja: zazdrość, żądza sporu, bezład, wszelki występek, kłótnie, walki. On to widzi. Widzi tą naszą także sytuację, która się w historii powtarza, nasila. Ale mówię o dwóch sprawach. Mądrość, która zstępuje z góry. Ona jest światłem, ona wprowadza pokój. Mądrość z wiary, mądrość z objawienia wzięta. To jest sygnał, to jest temat, który musimy uwzględnić, jeżeli chcemy iść tą drogą świętości. I druga sprawa, modlitwa. Bo mówi święty Jakub, taki praktyk i znawca ludzkiej duszy: prowadzicie walki i kłótnie, a nic nie posiadacie, gdyż się nie modlicie. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie. Dwa tematy, nie tylko żeby była modlitwa, ale żeby była dobra modlitwa, nie byle co, co dajemy Panu Bogu, myśląc tylko o swoich potrzebach, przedstawiając Panu Bogu spis rzeczy, które On ma załatwić. To nie tak. To nie tak.
To nie taka modlitwa. Wygląda czasami, że nasza jakby modlitwa jest antymodlitwą. Źle się modlicie i dlatego nie otrzymujecie. Stąd nasza droga do świętości musi być oparta o modlitwę, o tą prawdziwą, dobrą modlitwę, która przemienia ludzkie życie. I wreszcie w Ewangelii sedno wszystkiego, dobra nowina, ale taka trudna do przyjęcia. Chrystus mówi, poucza, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, ci go zabiją, lecz zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. To jest dobra nowina. Tak, dobra nowina, tak. My tą drogą pójdziemy trudną, ale tu jest zbawienie. Krzyż, ale nie tylko krzyż. Jeżeli krzyż byśmy odłączyli od zmartwychwstania, to jest nie to. Misterium paschalne. Krzyż, który prowadzi do życia, który prowadzi do zmartwychwstania, który jest gwarantem tego, że nasze wszystkie sprawy będą przemienione przez Pana Boga, przez Boga, który podtrzymuje całe nasze życie. To tą drogą mamy iść, a to wszystko mamy, całe misterium paschalne we mszy świętej i dlatego tu się karmimy Słowem Bożym, żeby nabywać Bożej mądrości. Tu się karmimy ciałem Chrystusa, żeby tak jak ci wielcy ludzie nie załamać się, nie upaść, ale żeby rzeczywiście nie zawieść Pana Boga. Prośmy patrona tej świątyni, ale prośmy i błogosławionego kardynała Wyszyńskiego, prośmy wszystkich świętych polskich, żeby nam w tym pomogli, żebyśmy my byli chociaż trochę do nich podobni, żebyśmy mimo trudności nie zawiedli, bo gdzie większe trudności, tam większa także łaska Boża. Zakończę wierszem, który wzrusza mnie szczególnie, bo napisał go mój przyjaciel, ksiądz biskup Józef Zawitkowski. To jest pieśń ku czci waszego patrona. Wiara mocniejsza jest niż panowanie. Wszystko dla Boga. Niewola, wygnanie. Zawsze zwycięży miłość w cierpliwości, aż do wolności, aż do świętości. Opatrzność Boża dała trudnej Polsce pasterza zgody, bohatera wiary, boskich i ludzkich świętych praw obrońcę, człowieka, co miał wielkie polskie serce.
Ojcze zesłanych, opiekunie sierot, szczęsny dla wszystkich, Ty już jesteś święty, a my wciąż biedni, niewolą zranieni, żyć jako wolni jeszcze nie umiemy. Z nieba spójrz na nas, Ojcze pojednania, na polskie wioski, miasta i Warszawę. Spraw, aby Polska za sióstr Twych przyczyną stała się zgodną i szczęsną rodziną. Pasterzu wierny, my przez Twe zesłanie jesteśmy wolni, więc niechaj w ojczyźnie zakwitnie chwała Boga, cześć Maryi. Ziomkowie Twoi niech będą szczęśliwi. Co daj Boże. Amen.